Hej, Chase! Jak ty chcesz mnie pokonać w wyścigu? Nie umiesz mnie nawet wyprzedzić na prostej drodze do mega garażu.
Technika, Elliot! I szczypta ryzyka!
Chase, tak nie wolno!
Ha, ha!
Hej, hej, fani moi wierni widzowie i kierowcy! Tu Maria G! Na żywo z największego wyścigu Hot Wheels City! Ten niesamowity wyścig zajmie naszym kierowcom aż 3 dni, a trasa przez miasto jest obłędna. Wysoki brzeg, pętle śmiałka, ryzykowny skok oraz aleja miejska, gdzie kierowcy i kierowczynie walczą o każdy metr. A jaką nagrodę przewidziano dla najszybszego rajdowca? Ale niech o tym opowie burmistrz Chen z Hot Wheels City. Właściwa osoba na właściwym miejscu.
Dziękuję, Mario. Oprócz wielkiej chwały zwycięzca otrzyma też jedyny w swoim rodzaju odjazdowy klucz, który zapewnia dostęp do całej mocy drzemiącej w Hot Wheels City.
Słyszałeś to? Zdobędę ten odjazdowy klucz.
Ty? Nie, ale obiecuję, że pozwolę ci go podtrzymać.
Chase, ty chyba nie wiesz, o czym mówisz. Ten wyścig wygrają albo moje wtryskiwacze nitro, albo ultra szybka jazda Sofii.
Heja!
Możecie pomarzyć, ten klucz jest mój. Mam już nawet nowiutki breloczek.
Elliot, jak ty mnie dogonisz? Wstawiłeś tetrapłomień w miejsce silnika?
<laughs> Nie dałby rady z taką mocą.
To nasz sygnał.
Co za prężenie muskułów na linii startu! Oto największy wyścig Hot Wheels City. Za 3 dni dowiemy się, kto w tym roku jeździ najszybciej. Ale przez 3 długie dni wiele może się zdarzyć.
Ha, ha!
A, tak jest!
Tu trzeba wrzucić ultrabieg!
7 stopni do poziomu turbo!
Ua!
Co?
No to lecę!
Lepszy pewny kawał chleba niż niepewna sztuka ciasta.
Stary, o czym ty do mnie mówisz?
Nie wiem sam!
Przez was robię się głodna! Zwycięstwa!
Ale jazda!
Serio? Goryl? Znowu?
Uwaga! Nie jest dobrze. Ten goryl zniszczy nam miasto!
Powinni przerwać wyścig?
Stary, nie wiem, ale on tu jest.
O! Uwaga! Właśnie wracam z myjni! O, Elliot?
Nie mam wyjścia. Dalej, Twin Mill! Lecimy! Lecimy!
Nieźle, Elliot!
Musimy go powstrzymać.
Tak, bo zaraz nie będzie komu bić braw, kiedy wygram wyścig.
Jeśli ten goryl nie przestanie, zaraz nie będzie żadnego wyścigu.
Zaczynamy akcję.
Z ostatniej chwili, kierowcy! Wyścig jako najważniejsze wydarzenie dnia? Nie. Dzisiejsza top wiadomość! Gigantyczny goryl atakuje Hot Wheels City!
Patrzcie i uczcie się.
Dzięki za klawą zapowiedź.
Zanim tam dotrzesz, ja sprzątnę goryla!
Nie, moja droga. To ja go zawinę tym razem.
Hej! Włochata małpo! Kończymy zabawę!
Dziś technologia pokonuje prędkość.
O-o.
Włączam silniki paliwowe.
Kto nie lata, ten goryl!
Wow, mocne! Uwaga!
Ups! Sorki!
Ach. To najgroźniejszy goryl, z jakim walczyliśmy.
Kierowcy! Uwaga, uwaga! Burmistrz Chen powiedziała, że jeśli goryl będzie dalej szalał, to odwoła największy wyścig!
Kto to jest?
Nie wiem, ale ktoś tu jeździ jak złoto. Wow, to było klawe.
Kto wozi w aucie skórki od banana?
To potas na bystry umysł.
Dokąd tak pędzi?
Prosto do mety!
Nie, jeśli pozwolicie, że się troszkę wtrącę.
Wielkie podziękowania za brawurowe uratowanie miasta.
Że niby nie my?
Po emocjonującym pierwszym dniu wyścigu brawa należą się tajemniczemu kierowcy w Cosmic Coupe.
Nevard!
Nawet imię ma fajne.
A jutrzejszy etap rozpocznie się później z powodu naprawy torów. Brawo, Hot Wheels City!
Zyskaliście czas i możecie poduczyć się jeździć. <laughs> Sorki, nie mogłem się powstrzymać. Ej, i dzięki za zajęcie się gorylem, nim tu dotarłem.
Ha! Jasna sprawa!
Powodzenia jutro!
Powodzenia? Ukradł nam wyścig!
W zasadzie to nie ukradł. Spóźnił się na start, powalił goryla na ziemię i wygrał, kiedy ja się rozkojarzyłam.
I ma odjazdowe auto.
No nie wiem. Pojawił się tak nagle.
Ostatni w mega garażu jest starym migaczem!